Proszę posprzątać teraz na stole.
Polska biało-czerwona.
Chłopcy, kto nie będzie sprzątał, ten na pewno nie wygra. Ja już od razu to mówię.
Dobra, sprzątamy. Proszę kleje już posprzątać, pozamykać.
A tego?
Ej,
Ja tego nie umiem.
ej, tu nie ma nakrętki do tego kleju. Ej, kogo to...
Oj, się
Pani to śmieci.
Ale każdy się nie może unieść.
Taki patyk i Nie wiem.
Duże. Czy ty wiesz, jak wygląda flaga?
Ja odkurzacz!
Zobacz.
Uwaga, chodzi odkurzacz.
Tak wygląda flaga. Zosiu, popatrz.
Gdzie to położysz?
Zaraz ja to sprzątnę stół.
Przepraszam, ale chodzi o odkurzacz. Ja, ja to chciałem swoje Hubert. Hubert.
Wyglądamy.
Śmieciarka. Śmieciarka jest pod stołem.
Ale chłopaki wychodzą.
Czyje to... Czyje to picie było tutaj stąd? Tutaj z tego miejsca?
Nie moje. Nie moje.
Kto tu siedział?
Ja wypiłem wszystko.
Kto tu siedział?
Jest tu Kacper.
Yy, proszę pod spodem.
Ja, ale to nie moje, bo ja wszystko wypiłem.
Ciszej do choroby, ile was jest? Każdy pod biurkiem sprząta, pod stolikiem i wokół siebie, gdzie siedział. Już.
Sprzątamy!
Ja się zamieniam.
Sebastian też sprzątać pod stołem, tam gdzie siedziałeś.
Eee.
Swoje stanowisko pracy proszę sprzątnąć.
Dobra.
Ja, ja już posprzątałem pod stołem, a nie było...
Nie ma śmieci. Nie też.
A
Nie, nie ma śmieci.
A na stole?
Ech, ale ciężko.
Nie ma.
No tak, nie ma. Ja tu siedziałem. Nie ma śmieci.
Dobra, ja już swoje
Przepraszam.
Bo ja nic tak jak się wycinałem. Ja wycinałem, ale...
Ale czy wy musicie przy tym tyle mówić?
Nie się śmiałam.
Otóż to daj pani, widocznie za dużo było.
Ej, mogę, ej, mogę na chwilkę taśmę?
Za dużo.
Prosiłam pozamykać kleje.
Pani właśnie tego kleju nie ma zakrętki.
Na pewno gdzieś jest.
Masz.
Ej, mogę gdzieś tu tak.
Masz taśmę.
A mnie gdzieś
Pomóż, yy, a dlaczego tyle jakoś tak poobcinałeś?
Nie chciałem, żeby mi tak wystawało. To nie ma patyczka.
Hubert
Dostałeś patyczka.
Ale gdzieś mi upadł.
Może ktoś wyrzucił już do kosza. Daj mu ten Ewa ostatnie zawinie. Tylko klejem trzeba było posmarować. Albo tym.
La la.
Chłopcy.
Chłopaki, weźcie! Proszę was.
Sebastian, proszę wstać.
Chodź. Bardzo gwiazdy trzeba. Ej! A!
Chodźcie tutaj.
To pani!
No nie mam
No wy to serio chyba jakieś gwiazdy zostaniecie.
Czy wy możecie być ciszej?
Ja tylko...
Będziemy na YouTubie?
Nie będziecie...
Będziesz, tak, w centrum uwagi.
Je, jeśli rodzice zobaczą, jak wy się zachowujecie, to wstyd i hańba.
Na YouTubie to by łapki leciały, że...
No zobacz. Zamiast stać przy pani i patrzeć, jak pani robi, to on może to rozrabiać. Hubert. Proszę, kładziemy tu flagi.
No, zobaczymy. Ewa, tam było mokro, przecież trochę
Wytarłam.
Dobra, jeszcze siądę.
Taśma! Jak dośmiewujesz się.
Proszę położyć tutaj flagi.
Masz tą swoją flagę.
Proszę, kładziemy swoje flagi tu na stole.
Nie, ej, ej,
Nie rzucaj taśmą!
Ciszej, Hubert.
Mam podpisane.
Moja podpisana. Moja jest podpisana.
Odwracamy, nie chcę tu imion i nazwisk z tej strony.
Teraz ktoś wypowie słowo.
Przyglądamy.
To dzisiaj bez batona wyjdzie. Oprócz tej głównej nagrody.
Ale...
Przyglądamy się i musimy wybrać najlepszą flagę, najlepiej wykonaną, najbardziej starannie. Tak?
Nie, bo tutaj odstaje.
Nie, tak.
Dobrze, no to kto jeszcze?
Tak. Mhm.
Tak.
Nie, nie tak.
Trzy mamy flagi wybrać, tak?
Trzy.
Trzy najlepsze flagi.
No nie podglądam.
Tak. Pani.
Mm.
Tak.
Tak?
Tak.
Mhm.
Czy ta flaga jest dobra?
Nie.
Nie.
Dlaczego?
Ale
Krzywo. Bo strasznie dużo czerwonego i tak krzywo.
O właśnie, daj.
Jest krzywa.
To mówicie, że jest dobrze? Tak.
Tak.
Mhm.
Prawie.
A ta?
Może o ta.
Proszę bardzo.
O ta, o.
Właśnie jest wybrana.
To jest wybrane już.
Proszę?
O ta. I to.
Tak, i która jeszcze?
Ta, ta, ta.
Tak, pani. Tak.
Ta. To Seba. A mojego nikt nie wybrał.
Tak.
Ta. Moje też bo nie, bo moje jest największe.
Tak. Tak.
Ale po koleżeństwie nie wybierajcie.
Pokaż. Nie, dlatego kazałam odwrócić.
To było moje.
O, tak. O tam nie.
No to którą wybieramy?
To jest trochę pobrudzone klejem.
Ta. Ta.
Dobrze, to ta bardziej staranna, dobra.
Strap.
Dobrze, mamy trzy najładniejsze flagi.
Łe, cierpliwe.
A to Kuba, proszę cię.
A coś włożył, jaki nakład pracy w tą flagę?
Oprócz jęczenia.
Jakby to było takie.
Dobra. Mamy flagi, a teraz będzie konkurs.
Ale to jeszcze już jest wybrane są?
Są już trzy flagi.
Tak, to pani trzyma, bo na koniec będą nagrody oddzielne.
Tak, zabieram te trzy flagi.
Nagrodę pocieszenia dostanie każdy, natomiast jeszcze będą dodatkowe dla tych wyróżnionych osób.
Ale co? To każdy dostanie?
Nie powiedziałam co.
Które to są flagi?
Nagrodę pocieszenia.
Proszę. A teraz obiecany konkurs.
Co?
Co? Jaki konkurs obiecany?
A, śpiewanie hymnu.
Śpiewanie hymnu. Czy wszyscy znają słowa?
Nie ja.
Tak.
Nie każde.
Tak.
Nie całe trochę.
Ja
Ale niestety tylko jednej zwrotki.
Ja też ostatnio.
No to tyle, ile znamy.
Ale samemu czy ten?
Ja dostałem.
Samemu? Czy można z kolegą?
Bo ja dostałem.
Duetem.
Nie, samodzielnie. Ka- nie, każdy indywidualnie.
Nie, Panią, ja dostałem piątkę z hymnu.
No to się cieszę, że dostałeś.
Ja też.
Indywidualnie każdy. Jeśli ktoś nie chce brać udziału, ale nie dłubiemy w nosie, to nie bierze po prostu.
Ja nie umiem śpiewać ani
No ale to nie chodzi. Kto...
Nie mamy...
Jakie będzie kryterium, Pani Ewo? Na pewno znajomość tekstu to raz, tak?
Tak.
Czy dobrze, czy dobrze?
A ja nie dostałem też kartki.
Przepraszam bardzo, było mówione i każdy sobie miał
Bez błędów.
Ale w klasie pierwszej, czy tam drugiej, w trzeciej było słowa
sam kartkę znaleźć. I w czwartej.
Ale nie pamiętam.
podawane.
To trudno.
To jaki z ciebie Polak, jak nie znasz hymnu?
Yy, tak, po pierwsze, skro, skro, teraz już nie rozmawiasz.
Nie całe.
Po pierwsze znajomość tekstu, po drugie melodia, a po trzecie zaangażowanie. Czy ktoś to robi byle jak, czy też z sercem. Te trzy rzeczy. Więc się nie martw, Hubert, że ty tylko znasz trzy, bo może się okaże, że znasz najwięcej.
Ja też znam trzy.
Czyli rozumiemy?
Ja znam cztery.
Znajomość tekstu, melodia i trzecie zaangażowanie. Bo ktoś może właśnie nie być melodyjny, ale na przykład z sercem śpiewa.
I zna
Ej, chyba.
Czy wszyscy uczestniczą?
słowa.
Ja nie.
Hubert?
Tak.
To nie. Kto uczestniczy?
Ja.
Hubert? Hubert? Chłopcy? Dobrze. To osoby, które nie uczestniczą, siadają tutaj. Hubert, już mnie nie tarmoś.
Nie.
Siadamy, kto nie uczestniczy, w jednym miejscu, a uczestnicy siądą sobie w drugim miejscu.
La la la. Ja siedzę.